Szanowni Państwo, dzisiaj bardzo dużo uwagi poświęcamy środowisku, odpowiedzialności też producentów za opakowania wprowadzone na rynek i równie dużo uwagi temu aspektowi poświęca Komisja Europejska, która 30 listopada ubiegłego roku opublikowała projekt rozporządzenia w sprawie opakowań i odpadów opakowaniowych, w skrócie nazywamy to PPWR. Obecne regulacje, które dotyczą gospodarki opakowaniami i odpadami opakowaniowymi, są wydane, obowiązują jako dyrektywa. Co to oznacza w praktyce? Dyrektywa musi być implementowana do prawa krajowego, a rozporządzenie obowiązuje wprost. Jest to gigantyczna zmiana jakościowa w podejściu Komisji Europejskiej, która będzie miała bardzo konkretne konsekwencje. Jak już zostało wspomniane, wszystkie opakowania będą musiały się nadawać do recyklingu w 2030 roku z możliwą derogacją do 2035 roku w sytuacji, kiedy wpadniemy w tą najgorszą literkę zaszeregowania pod kątem właśnie przyjazności do recyklingu. Ale czy tak się stanie, to zobaczymy, bo jest to dopiero projekt. Natomiast wiemy już, że kierunek jest jasny. Wszystkie opakowania mają być zaprojektowane do recyklingu, można je poddać recyklingowi na dużą skalę, są skutecznie i wydajnie zbierane w sposób selektywny, są sortowane według określonych strumieni, a uzyskane recyklaty mogą zastąpić surowce pierwotne. To wszystko brzmi fantastycznie, ale obecnie na tym etapie rozwoju systemu, w którym się znajdujemy, raczej bym powiedziała, że mocno ambitnie. Komisja przygotowała taką gradację od A do E, tak jak w szkole. Albo jest to cena A, kiedy opakowanie super jest zbierane, świetnie poddaje się recyklingowi, w 95% jest zgodne z wszelkimi kryteriami, a E to takie, które osiąga poniżej 70% zgodności. Co to oznacza dla dzisiejszego systemu opakowaniowego i systemu odpadowego? Że praktycznie wszystkie elastyczne opakowania znajdą się w kategorii E. A to z kolei oznaczać będzie, że jeśli nie zbudujemy systemu, nie zmienimy tego bieżącego stanu faktycznego, to w 2035 roku najdalej będziemy mieli zakaz wprowadzenia tych opakowań na rynek. A tych opakowań trochę jednak jest. Przedwczoraj wypłynęła informacja z DG Envy, które jako swoją uwagę do projektu rozporządzenia wskazuje, że ten zakaz wprowadzenia powinien obowiązywać już w 2030 roku. Nie ma sensu czekać po prostu.
A to są opakowania elastyczne. Stosujemy je do naprawdę bardzo, bardzo wielu zastosowań, do przekąsek najróżniejszych, do chleba, do mrożonek, do chipsów, tak, do paluszków. Jeśli spojrzą Państwo w sklepie na półkę, to okaże się, że tych opakowań naprawdę jest dużo, ponieważ one mają naprawdę fantastyczne zastosowanie w ochronie żywności i przedłużaniu przydatności do spożycia tej żywności. To skoro mamy takie gigantyczne wyzwania, to co powinniśmy zrobić właściwie? No powinniśmy się do nich pewnie przygotować, tak by logika wskazywała, bo raczej nie ma sensu liczyć na to, że komisja zupełnie zmieni kierunek i stwierdzi, że a w sumie to jest bez sensu, niech nie będą zgodne z kryteriami te opakowania. Szanowni Państwo, w Polsce wprowadza się około 650 tysięcy ton opakowań z tworzyw sztucznych, z czego opakowania te elastyczne stanowią niespełna 5% wartości tej masy, ale jednocześnie są bardzo widoczne, są bardzo powszechnie stosowane. One są po prostu bardzo lekkie i stosowane do małych formatów. Wszystkie znajdą się w kategorii E, jeżeli zastosujemy te kryteria, które już gdzieś wstępnie znamy, do dzisiejszego stanu faktycznego, czyli mamy zakaz wprowadzania na rynek. A dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że to są właśnie opakowania przeznaczone dla małych formatów. Konsumenci są zdezorientowani, czy właśnie mamy to sortować tu, czy tam, czy to się nadaje do recyklingu, jak się nie nadaje, a wydaje mi się, że się chyba nie nadaje, to wrzucę do zmieszanych. A może się nadaje, ale to jest plastik, to może wrzucę do żółtego, ale raczej jednak konsumenci decydują, że wrzucą do zmieszanych, co powoduje, że ciężko jest te opakowania wysortować. Ale też instalacje na razie nie są nadmiernie zainteresowane wysortowywaniem tych opakowań. One są leciutkie, ciężko jest tą tonę uzbierać po prostu. Co my robimy, żeby mitygować te ryzyka, żeby się przygotować po prostu do tych przyszłych wyzwań? 2 lata temu uruchomiliśmy projekt, który już wtedy przewidywał te przyszłe ruchy komisji. Nie wiem, jak to się stało, jakaś różdżka po prostu zadziałała i wymyśliliśmy, że trzeba zrobić coś z tymi opakowaniami, bo na pewno będzie taka konieczność też prawna w przyszłości. I zaczęliśmy budować system zbiórki, sortowania i recyklingu elastycznych opakowań z tworzyw sztucznych i z przewagą tworzyw sztucznych. Inicjatorami i jednostkami finansującymi ten projekt są Nestle Polska i PepsiCo Polska, natomiast EKO-PAK wspólnie z firmą EcoSolutions realizuje ten projekt pod kątem komunikacyjnym, edukacyjnym i też operacyjnym, bo my te odpady rzeczywiście ze strumienia wyciągamy, żeby je poddać recyklingowi.
Jakie były powody? No już trochę o tym powiedziałam, ale żeby usystematyzować, to po pierwsze wzrost wykorzystania surowców wtórnych i budowa systemu zbiórki i sortowania, ale też podnoszenie świadomości w zakresie faktu, że te opakowania do recyklingu można przekazać. Można je w sposób skuteczny zagospodarować i stworzyć coś nowego. Jest to też element realizacji zobowiązań środowiskowych i ograniczenie ryzyka zakazu wprowadzenia tego typu opakowań. My musimy zbudować ten system, żeby on spełniał kryteria i chociaż pozwolił nam wskoczyć na tą literkę D, czyli taką, no powiedzmy, marną czwóreczkę i żebyśmy po prostu się w tym systemie mogli odnaleźć w przyszłości. Oczywiście bardzo istotny cel, wspieranie rozwoju gospodarki w obiegu zamkniętym w Polsce, ale także teraz budowanie systemu pod kątem realizacji obowiązków, które będą niebawem wynikać z PPWR. Dlaczego mówię niebawem? Ponieważ Komisja Europejska ma absolutną determinację do tego, żeby najpóźniej w kwartale pierwszym przyszłego roku ta regulacja stała się faktem, czyli żeby została już uchwalona i przyjęta. Ten projekt realizuje de facto mechanizm, zobowiązania związane z mechanizmem rozszerzonej odpowiedzialności producenta, ponieważ mamy tu wszystkie praktycznie komponenty, które zostały określone w prawie unijnym właśnie dla mechanizmu ROP, czyli finansowanie, edukacja, zbiórka i sortowanie, transport, doczyszczanie i recykling, a także produkt z recyklatu. I naszą wielką ambicją jest stworzenie produktu, który będziemy mogli do fabryk naszych partnerów zawracać. Bardzo intensywnie nad tym pracujemy. Bardzo chciałabym serdecznie Państwa zachęcić do po pierwsze zainteresowania się tym projektem, tym programem, do zainteresowania się też tym, co w Brukseli piszczy i na jakim etapie PPWR jest, ale też do dołączenia i wspierania rozwoju systemu selektywnej zbiórki, sortowania i zagospodarowania opakowań elastycznych. Dziękuję najmocniej.